Cześć kochani, tutaj Aga Ochałek Yoga. Bardzo miło mi Cię gościć na filmiku poświęconym naszym dłoniom, nadgarstkom i tak naprawdę przedramionom. Jest to filmik, który pomoże nam wzmocnić nasze dłonie, pomoże nam zrozumieć pracę dłoni we wszystkich pozycjach, gdzie nasza dłoń jest przyklejona do maty, a przede wszystkim kiedy zaczynamy pracę na przykład z niskimi balansami ręcznymi czy staniem na rękach. We wszystkich tych pozycjach, we wszystkich tych asanach nasza dłoń przejmuje pracę naszej stopy. Dlatego ważne jest to, jak tą naszą dłoń odkładamy na macie, na podłodze i jak ona pracuje. Będę chciała Ci dzisiaj przedstawić koncept Hasta Bandy, czyli dobrego doklejenia i dobrej pracy dłoni na macie. I do tego pokazać Ci kilka ćwiczeń, które pomogą Ci wzmocnić swoje nadgarstki i od razu też je rozluźnić. No i zaczniemy sobie powoli. Zaczniemy sobie w siadzie na piętach. Jeżeli bardzo nie lubicie tego siadu, to oczywiście możecie sobie usiąść w dowolnym innym. Zaczniemy sobie od takich 6 najprostszych ruchów naszego nadgarstka. Wyciągnijcie sobie palce dłoni do góry. Możecie je troszkę rozszerzyć. I to będzie pierwszy ruch, czyli mocne zgięcie do góry. Później kierujemy sobie nasze palce w dół i też jakbyśmy chcieli dotknąć naszymi palcami od dołu do naszego przedramienia. To jest drugi ruch. Trzeci i czwarty. Machamy sobie na boki, ale nie machamy całymi rękami, tylko ręce są nieruchomo, a tylko nasza dłoń. To będą minimalne ruchy, tylko nasza dłoń macha sobie na boki. No i piąty i szósty ruch, robimy sobie rotację. Kręcimy sobie w jedną stronę, kręcimy sobie w drugą. I teraz łączymy te wszystkie ruchy w dowolnych konfiguracjach przez minutę. Więc zaczynamy sobie machać w jedną, w drugą stronę, łączyć sobie te wszystkie ruchy, rotację, zgięcie, wyprost nadgarstka. Możecie też rozszerzać palce dłoni i po prostu tak sobie naszą ręką, naszą dłonią pracujemy. To już pozwoli nam trochę złapać kontaktu z tą naszą dłonią, ale też może być dość już wysiłkowe. Mogą się też pojawiać odczucia w naszych przedramionach. Te przedramiona też powinny być dość wzmocnione i jak wzmocnimy te przedramiona, to na pewno pomogą nam trochę bardziej w tych wszystkich pozycjach niskich balansów ręcznych czy stania na rękach. Dobra, jeszcze chwilę. Eksplorujemy sobie te ruchy. I powoli zrzucamy, rozluźniamy wszystko. Kolejną minutę spędzimy sobie na takim eksplorowaniu dotyku naszą dłonią, ale jeszcze bez obciążenia. Więc tak po prostu będziemy sobie doklejać naszą dłoń do maty czy do podłogi, tak eksplorując sobie też całą przestrzeń, którą dookoła siebie mamy. Więc doklejamy sobie powolutku dłonie. Można zacząć od opuszków palców przez resztę palców i doklejając śródręcza. Można też w drugą stronę, więc w każdą stronę wyginamy sobie naszą rękę, naszą dłoń, ale nie obciążamy jej jeszcze za bardzo. Jest to takie delikatne doklejenie, delikatne ruchy.
Możecie też skorzystać tutaj i porozciągać sobie pojedyncze palce. Więc mogę sobie ugiąć wskazujący, mogę sobie użyć dwóch palców w jedną, w drugą stronę, podociskać, poczuć tak świadomie swoją dłoń, jedną i drugą. <laughs> I chwilkę sobie tak poeksplorować też przestrzeń dookoła siebie. I to samo w sobie jest już super rozgrzewką, takim skupieniem się na tym, jak w ogóle działa nasza dłoń, jaki w ogóle mamy z nią kontakt. No dobrze, znowu zrzucamy wszystko. I teraz zajmiemy się pojęciem hasta bandy. Co to jest hasta banda? Jest to taka blokada dłoni, powiedziałabym, czyli po prostu to, w jaki sposób nasza dłoń działa na macie, jakie części naszej dłoni powinny być doklejone i co tak naprawdę powinno się zadziać wtedy, kiedy nasza dłoń jest na macie we wszystkich klękach podpartych, deskach, czaturangach, niskich balansach, krukach, niekrukach i tak dalej, no i staniu na rękach. Nazwijmy sobie tą część naszej dłoni piętą naszej dłoni i teraz chcemy przykleić sobie piętę do pięty. Jak sobie przykleimy tą piętę do pięty, to później skupiamy się na naszych nasadach palców i będziemy chcieli dokleić piętę plus wszystkie nasady naszych palców do siebie. Ta część w środku działa trochę jak przyssawka, więc ona generalnie się nie przykleja, tylko trochę się od siebie odciąga, ale cały to koło, ten okrąg tutaj jest doklejony. I na razie dokleimy sobie tylko te części naszej dłoni. Więc doklejam sobie pięty, doklejam sobie nasady. Moja przyssawka <laughs> jedna do drugiej się przyssała. I teraz w zależności od tego, jak to teraz czujemy, czy czujemy już jakieś duże wrażenia w naszych nadgarstkach, możemy sobie zostać z dłońmi troszkę wyżej. Palce dłoni na razie są po prostu takie rozciapiżone i niedoklejone do siebie. I jak jest ok, to próbujemy pociągnąć nasze nadgarstki w linii z naszymi łokciami, a może nawet troszkę niżej. I pewnie też poczujemy, że zaczynamy to odczuwać trochę w obręczy barkowej. Bardzo dobrze. I zostańmy sobie na 3 oddechy. 1, 2 i 3. I zrzucamy, rozluźniamy. No już samo w sobie to ćwiczenie jest dość wzmacniające. No i kolejna rzecz. Dokleimy sobie dokładnie w ten sam sposób nasze śródręcze i dodamy do tego nasady naszych palców. Knykcie, czyli te kostki tutaj środkowe w naszych palcach, mogą być lekko ugięte, czyli robimy sobie takie pajęcze jakby nasze dłonie. Później przełożymy sobie to na podłogę, ale na razie robimy to w przestrzeni. Więc doklejam sobie pięty, doklejam sobie moje nasady palców. Trzymam to i teraz przyklejam sobie opuszki palców, każdy po kolei.
Ale nie odklejam tej części tutaj w dole. Więc wszystko to jest do siebie przyklejone. I znowu, jak czuję, że jest ok, wyciągnę sobie nadgarstki delikatnie w dół. Napieram na siebie całą dłonią. Patrzę sobie na moje opuszki. Może uda mi się tak mocno nacisnąć, że będą białe. I zostaję sobie na 3 oddechy. 1, 2 i 3. <laughs> Rozluźniam, zrzucam wszystkie napięcia. I dokładnie to samo chcę teraz wykonać na macie, czyli chcę dokleić nasady palców, opuszki palców i tą całą tutaj część. Tak naprawdę najwięcej ciężaru jest na nasadzie kciuka, palca wskazującego i małego palca, no i na opuszkach palców. I też jak odłożymy sobie dłoń na macie, to jednocześnie rozciągamy delikatnie palce na zewnątrz, szeroko, ale dodatkowo szukamy takiego ściśnięcia maty, więc to są takie dwie przeciwstawne siły. Jednocześnie rozciągam, ale też ściągam matę. To trzeba sobie wyćwiczyć i to na spokojnie. Więc przechodzę sobie teraz do klęku podpartego i pójdziemy sobie dalej. Już teraz obciążamy sobie troszkę nasze nadgarstki naszą ciężarem ciała. I spróbujcie jeszcze raz dokleić sobie teraz podeszwy naszych, pięty naszych dłoni, nasady i opuszki palców. Można te knykcie delikatnie ugiąć, czyli rozszerzam sobie jednocześnie palce dłoni i ściskam matę moimi dłońmi. Spróbujcie sobie chwilkę podociskać. Możecie też spróbować sobie podociskać pojedynczo każdy palec, czyli wciskam sobie kciuka, palec środkowy, palec wskazujący, środkowy, serdeczny, mały i tak sobie, jakbym trochę grała na pianinie, przyciskam każdy palec z osobna. No i to też już samo w sobie jest coś wzmacniające. Też staram się tutaj trzymać żebra schowane, można lekko podwinąć miednicę, tak żeby czuć się tutaj stabilnie. I teraz dodaję sobie wysuwanie ciężaru ciała do przodu, do tyłu, z taką myślą, że jak wysuwam się do przodu, to chcę poczuć moje opuszki palców ściśnięte, a z wydechem odpycham się od tych opuszków palców i delikatnie wycofuję ciało. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu i nie odklejam zwłaszcza tej poduchy pod palcem wskazującym. Good. I teraz skręcam sobie palce dłoni na zewnątrz. Mogę zbliżyć do siebie nadgarstki, nie muszę ich złączyć, ale mogę je troszkę do siebie zbliżyć. Trzymam stabilnie moje barki, przyklejam wszystkie opuszki nasady i zaczynam sobie kręcić małe kółeczka w jedną stronę i w drugą stronę. Zaczynam sobie od mniejszych kółek, mogę sobie powiększać z każdym kolejnym.
Super. Wracam sobie do centrum. Rozszerzam sobie znowu moje dłonie pod barki i skręcam sobie jeszcze głębiej palce dłoni w swoją stronę. I teraz ważna rzecz, uginam sobie lekko łokcie, tak żeby nie wypychać łokci do przodu, nie przeprostowywać tych łokci. Jak chcę więcej, to zaokrąglam plecy i teraz wycofuję swoje pośladki w stronę moich pięt. Mogą się nadgarstki lekko oderwać. Szukam rozciągania z tej strony przedramienia, czyli jeszcze, jeszcze mocniej zginam sobie nadgarstek. Zaokrąglam plecy, zostaję na 3 w takim pasywnym rozciągnięciu. 1, 2 i 3. Powolutku rozluźniam, skręcam palce dłoni z powrotem do przodu, siadam sobie na piętach, odkładam grzbiety dłoni na macie i kilka razy ściskam sobie takie delikatne piąstki, żeby rozluźnić. Wracam sobie na pięty, mogę zrzucić napięcie i teraz spompujemy sobie troszkę nasze przedramiona. Wyciągnijcie sobie ręce do przodu i barki są luźno, czubek głowy do góry. Rozciągam sobie palce dłoni, jak najszerzej się da, jak najszerzej. Ściskam piąstki jak najmocniej. Rozszerzam palce dłoni, ściskam piąstki i zaczynam sobie robić takie ruchy coraz szybciej. Więc ściskam piąstki, rozszerzam palce dłoni i przyspieszam ten ruch. I tak tyle, ile mogę. Tak naprawdę im dłużej, tym lepiej. W pewnym momencie poczujecie, że zaczynają te przedramiona palić. Więc oddychamy sobie spokojnie, coraz szybciej, coraz szybciej. Jeszcze 10, 9, 8, 7. W pewnym momencie ten ruch tak zwolni, ale staramy się jeszcze szybciej. 5, 4, szybciej, 3, 2, 1 i luz, rozluźniamy. Tak naprawdę im dłużej, tym lepiej, więc możecie sobie też to zapamiętywać po prostu te ćwiczenia i w międzyczasie robić sobie raz na jakiś czas taką nadgarstkową rutynę. No dobrze, mamy to. Chwilkę sobie teraz rozluźnimy, więc możecie sobie zrobić w ten sposób. Odkładamy sobie przedramię na macie i kolanem chcemy rozmasować sobie nasze przedramię. Od nadgarstka do łokcia. I tak samo drugie. Można też po prostu przemasować sobie dłońmi, ale kolanem jest takie skuteczniejsze. Tam palce dłoni będą się trochę zaciskać.
No dobrze. Teraz użyjemy sobie kostki i łapiemy sobie kostkę w ten sposób, czyli palce są od góry, kciuki są od dołu, wyciągamy kostkę przed siebie. Trzymamy ręce w miarę proste. I teraz kręcimy sobie kostką w dół, jedną dłonią chwytamy kostkę od dołu i kręcimy ją z powrotem do przodu. I tak kilka razy, powiedzmy 10 takich kółeczek, jak najwolniej, tak żeby ruszyć ręką w jedną i w drugą stronę, tak jak w największym zakresie. I po 10 zmieniamy sobie kierunek, więc trzymamy znowu kostkę i teraz łapiemy od góry, kręcimy do siebie, od góry, kręcimy do siebie, od góry. I też tak możecie sobie kręcić przez mniej więcej minutkę, aż się trochę zmęczą te nadgarstki i już zrzucamy sobie wszystko luźno. Teraz ściskamy sobie piąstki i na ziemi, na macie chcemy odłożyć te dwa knykcie, palca wskazującego i palca środkowego i na tych knykciach chcemy sobie utrzymać ciężar naszego ciała. Więc przechodzimy sobie do klęku podpartego, odkładamy sobie te dwa knykcie palca wskazującego i palca środkowego. Nadgarstki są wyprostowane, czyli nie chcemy ich zginać w żadnym kierunku. Odpychamy się mocno i zostajemy sobie tutaj na 5 oddechów. Jak czujemy, że jesteśmy w stanie zrobić troszkę więcej, to cały czas z tym ciężarem ciała na tych dwóch kostkach unosimy kolana do góry i trzymamy. Mocno wciskamy piąstki do maty. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem rozluźniamy wszystko, zrzucamy napięcia. Doklejamy znowu całą dłoń do maty, przyklejamy nasady na opuszki palców i teraz będziemy sobie unosić śródręcze, nie odklejając jakby nasad i czterech palców. Kciuki mogą się odrywać. I jak najwolniej będziemy odkładać z powrotem śródręcza i przyklejać całe śródręcza do maty. Jeśli czujecie, że na dwie ręce naraz, dwie dłonie naraz to w ogóle się nie da, to robimy sobie jedną do góry i jak najwolniej przyklejam w dół. Do góry, jak najwolniej przyklejam w dół. Zmieniam sobie stronę i w dół. I tak mniej więcej po 5 razy na jedną, na drugą stronę w swoim tempie albo od razu obie naraz.
W swoim tempie, jak skończymy, rozluźniamy, znowu zrzucamy. Jeszcze jedno ćwiczonko. Odłożymy sobie teraz nasze grzbiety dłoni na macie, delikatnie. I teraz im bardziej jesteście wysunięci do przodu, tym więcej tutaj będziemy czuć. Im się bardziej pochylimy pośladkami w stronę pięt, tym troszkę mniej, więc też możecie sobie tym manewrować. Teraz uginamy sobie łokcie, ściskamy sobie piąstki, one będą takie luźne. I z wydechem odpychamy się od grzbietów dłoni, prostujemy sobie łokcie. Uginamy sobie łokcie na boki, odpychamy się, prostujemy łokcie. I też tak kilka razy wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz wdech i wydech. I uginamy łokcie, rozplatamy dłonie, wracamy sobie dłońmi do przodu i teraz rozluźniamy znowu nadgarstki. Wejdziemy sobie do pozycji dziecka, ale włożymy sobie teraz nasze nadgarstki między łydkę a udo. Siadamy sobie na naszych nadgarstkach, tak żeby zobaczyć nasze dłonie między naszymi nogami. Czoło na matę i machamy sobie <laughs> naszymi biodrami, masujemy sobie nasze nadgarstki. No dobrze. Tyle, ile potrzebujemy. Możecie tam sobie też pościskać piąstki. I unosimy sobie pośladki, wracamy do góry. No i tak naprawdę to już jest taka super <laughs> fajna rutyna do tego, żeby sobie gdzieś tam wprowadzać to wzmocnienie nadgarstków. Jest jeszcze mnóstwo innych ćwiczeń, które gdzieś tam te nadgarstki nam angażują. Najbardziej polecałabym Wam po prostu podczas każdej praktyki jogi, jeśli wchodzicie od razu do klęku podpartego, do pozycji deski, robicie czaturangi, robicie jakiekolwiek ćwiczenia, jakiekolwiek pozycje, w których nasza dłoń jest doklejona do maty, pies z głową w dół, zwracam uwagę na to, jak pracuje moja dłoń, jak ona jest doklejona, jak odpycha mnie od podłogi, co się wtedy dzieje z moją obręczą barkową. To wszystko jakby zaczyna się w naszej dłoni, więc wszystkie pozycje odwrócone w stylu stanie na rękach, wszystkie pozycje niskich balansów, kruki, czy jakieś inne pozycje niskich balansów zaczynają się od naszych dłoni. I jak poczujemy, jak pracuje nasza dłoń, możemy sobie iść dalej. Niech ta dłoń będzie naszą podstawą, taką jak najbardziej świadomą, tak jak to stopa jest naszą podstawą, kiedy jesteśmy po prostu w pozycjach stojących na nogach, tak niech nasza dłoń będzie taką świadomą dłonią pracującą. Także możecie sobie tą rutynę wprowadzić tak naprawdę do każdej praktyki jogi i pamiętać o tych nadgarstkach. Często podczas praktyk te nadgarstki są trochę zaniedbywane, mam wrażenie, więc po prostu wprowadzać sobie jakiekolwiek ćwiczenia z tych, <laughs> które dzisiaj były, albo dodać sobie jakieś swoje. Jeśli macie jakieś swoje ćwiczenie, którego dzisiaj nie było, dajcie mi też znać.
No i korzystajcie. <laughs> I mam nadzieję do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się ciepło. Cześć!